No to temat jaki dzisiaj? Nasi sąsiedzi.
Co?
Nasi sąsiedzi, ale nie tylko jak wyglądają, ale z czym wam się kojarzą?
Aha, będę rysował ludziki malujące sprayami po ścianach, tak?
No jeśli tak odbierasz swoich sąsiadów wszystkich, wszystkich, bo chyba trochę ich jest na Piaskowej.
Oj, oj.
No, to coś robią cały czas.
Tak. Głowa, tułów.
O, w ten sposób, no.
Słuchajcie, też można do tego podejść tak, że skoro wam się kojarzy, że oni malują sprayami, to możecie sam spray namalować, no nie?
Siedzą.
Gadają.
Czy gadają?
Piją. Piją i gadają.
Jedno i drugie.
Jedno i drugie nie zmieniają rzeczy, że Piaskowa no nie jest taka fajna.
Co to co? Nie jest fajna Piaskowa?
Nie.
Bo to są same szczury lądowe.
Nie, to są same łobuzy.